Ja ostatnio zauważyłem, że Rybson uczy matematyki mikrocypka. Może Rybson wziąłby, przyjął strategię, że w ogóle przygotowywuje do matury streamerów i nauczyłby Randombruce'a czy...
Ta waga ci nie będzie wzrastała, nie? To
Mamonik to koń. Dobra, nigdy więcej nie pokazuj się na moim streamie. Nie chcę cię znać. Nie jesteś żadnym młodym talentem. Jesteś gnojkiem. Jesteś gnojkiem, który miał farta w życiu, tak. Urodziłeś się lepszy genetycznie. Wcale nie jesteś inteligentny i wcale nie osiągnąłeś tego trudną pracą. Masz farta i wiesz, co ci powiem? I... Yy, weź... Paweł to najbardziej, największe beztalencie Podkarpacia. Jak zdobędzie arcymistrza, to jak będziesz miał...
Pamiętajcie, że nie liczy się to, jak się zaczyna. Liczy się to, jak się kończy, a ja skończę wyżej niż Ola.
Kurwa, A W P, A W P na midzie.
Nie A W P?
Nie A W P. A nie, nie A W P.